Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Master i tym razem skomentuję bitwę gracza Darkusa na czołgu T pięćdziesiąt cztery. T pięćdziesiąt cztery jest to rosyjski med dziesiątego tieru, dziewiątego tieru i jest to póki co mój ulubiony dziewiąty tier, jest to naprawdę świetny czołg. Już pokazałem na nim chyba yy, dwie bitwy z tego czołgu, tylko swoje. Tym razem zobaczymy yy, bitwę gracza Darkusa yy, na mapie yy, Święta Dolina. Tak jest, Święta Dolina. No, już tutaj zaobserwowałem, że yy, T pięćdziesiąt, że Darkus jeździ yy, na dziale, które prowadzi do obiekta sto czterdzieści i ja ogólnie, i to jest niewątpliwie lepsze działo. Ja ogólnie radzę wszystkim, którzy tym czołgiem grają, bądź będą grać, żeby nawet jeśli wolą y, T sześćdziesiąt dwa, które właściwie się niewiele różni od obiekta sto czterdzieści, ale jeśli chcą jednak T sześćdziesiąt dwa zbadać jako pierwsze albo zbadać tylko T sześćdziesiąt dwa, to i tak radzę wam y, zbadać najpierw działo do obiekta sto czterdzieści, ponieważ jest ono o wiele lepsze. Posiada y, trzysta dwadzieścia damage'u oraz zero przecinek trzydzieści pięć celności. No i celuje dwie przecinek trzy sekundy. A to drugie działo posiada tylko większą penetrację, zresztą i tak niewiele więcej, bo to działo posiada dwieście jeden, drugie dwieście osiemnaście, dwieście dziewiętnaście, no i yy, w sumie i tak na dziesiątkę trzeba będzie strzelać z golda. Na goldzie ten czołg posiada trzysta trzydzieści milimetrów penetracji, dziewięć przecinek, yy, przepraszam, siedem sześćdziesiąt dziewięć strzału na minutę, czyli to jest kolejna zaleta, która, kolejny argument, żeby zbadać działo do obiekta sto czterdzieści, bo to po prostu szybciej się strzela, szybciej celuje, działo jest celniejsze. Ogólnie czołg jest świetny, jest bardzo uniwersalny, można nim grać bardzo agresywnie, tak jak ja gram, bądź kampić. Oczywiście są momenty, w których właśnie trzeba przykampić i do tego to działo się naprawdę idealnie nadaje. Do objeżdżania C D ków ten czołg jest również świetny, bardzo taki... nadaje się do objeżdżania C D ków, ponieważ właściwie większość, dużo czołgów może, które mają albo słabe, yy, słaby obrót wieży, wolny obrót wieży, albo nie mają wieży, to może mm, albo je objeżdżać, albo strzelać w te deki bez wieży w przednie kółko. No i przy tej, przy tym przeładowaniu to na pewno żaden tedek wam się nie obróci, więc no naprawdę Póki co mój y, ulubiony dziewiąty tier to jest strzał w Panterę, już pierwszy frag, czterysta sześćdziesiąt damage'u. Jest właśnie tutaj moment, w którym można sobie przykampić, postrzelać. Jak widzicie, nie ma żadnych problemów Darkus, żeby trafić y, w cel. Ogólnie od razu powiem, że ta bitwa, mm, widziałem wyniki i e, tak w skrócie co się w niej działo. No to e, w tej bitwie, w tą bitwę no Darkus wyciągnął naprawdę chyba wraz z, ze swoim Plutonem, bardziej z, z jednym graczem z Plutonu, y, z jeden dziewięć. Więc no naprawdę szykuje się ciekawa bitwa, bardzo dobrym czołgiem. Y, Jest właśnie kilka taktyk na granie tym pojazdem. T pięćdziesiąt cztery ogólnie posiada minus pięć stopni opuszczenia działa. Między innymi właśnie tym różni się obiekt sto czterdzieści od T sześćdziesiąt dwa, że posiada minus sześć stopni opuszczenia działa, co jest o wiele, o wiele lepsze. Ciut lepsze niż T sześćdziesiąt dwa, które posiada tylko minus pięć. Niby różnica nie tak duża, czasami się to przydaje. Tutaj strzał w miejsce, gdzie Jagdtiger na pewno byście nie przebili. Co prawda mm, z Golda może, ale na pewno nie w jarzmo działa, tylko w te takie obok. No ten strzał był bez przycelowania, to też nie miał prawa wejść. Raczej przez ziemię żaden pocisk nie przeniknie. Chyba że na mapie y, tej nowej chińskiej, jednak nie. Jednak y, Darkus będzie sam tutaj musiał ten wynik ratować. Tak, y, ogólnie właśnie jest już jeden do ośmiu, czyli naprawdę beznadziejna sytuacja, bardzo nieciekawa sytuacja. Ja ogólnie, mm, no bym powiedział pewnie, że już jest raczej bitwa przegrana. Oczywiście zawsze jest szansa właśnie wyprowadzić bitwę, nie ma tak, y, nie można się poddawać, nie ma nigdy tak, mm, że w tej sytuacji na pewno jest przegrana bitwa, ale musi być spełnione kilka czynników. Po pierwsze, musimy grać no bezbłędnie, musimy podejmować bardzo dobre decyzje, no i nasz team nie może ginąć. Ja właśnie czasami są takie sytuacje, gdzie widzę, że mimo, że jest bardzo taki wynik no niepewny, że już przegrywamy mm, wysoko, to możemy jeszcze wygrać, ale no właśnie nie może żaden idiota z naszego teamu zginąć. A obecnie jest dwa do dziewięciu, czyli naprawdę beznadziejna sytuacja. Trzy dziewiątki w teamie Darkusa, cztery dziewiątki w teamie przeciwnym i naprawdę no sporo T D-ków, bo jeszcze pięć T D-ków w teamie przeciwnym. Tutaj widzimy Jagdtigera osiem osiem. Pierwszy strzał penetrujący w Darkusa. No i nasz bohater stracił tutaj około trzystu y, deme, Boże, damage'u, trzystu H P. trzy do ośmiu. trzy do ośmiu było. Hmm, ktoś, tak, właśnie. Zauważyłem, że gościu z T pięćdziesiąt cztery jeden zniszczył gościa ze swojego teamu. Także no, podziękowania dla tego pana, to musiał być chyba jakiś przypadek, bo gościu je, ma bardzo ładne staty, więc nie sądzę, żeby się bawił w team killera. Może ktoś mu przeszkadzał, może wjechał mu pod celownik, nie wiem. Mniejsza z tym, dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt damage'u.
T pięćdziesiąt cztery ogólnie to jest czołg, który można naprawdę wyciągać świetne wyniki, więc tak myślę, że jak będziecie robić dziewiątkami po dwa tysiące damage'u, to jest ok. A na T pięćdziesiąt cztery, zależnie od tego, czy gracie z goldem, czy bez golda i czy mm, często was losuje na dziesiątki. Ja ogólnie sporo gram na dziesiątkach właściwie. To możecie mm, wyciągnąć od dwóch tysięcy do... Znaczy od dwóch tysięcy. dwa tysiące wyciągniecie, jak nie ma, jak nie strzelacie z golda, to z dwa tysiące pewnie spokojnie, jak będzie dobrze. Ale dwa i pół tysiąca też jest y, spokojnie do zrobienia. Tak średniego wyciągnąć dwa i pół tysiąca to też nie powinien być żaden problem, bo T pięćdziesiąt cztery jest naprawdę dobrym czołgiem. Oczywiście wyższe wyniki też gracze robią, tylko że no to już jest, zależy od tego, jak ogarniemy T pięćdziesiąt cztery, który jest naprawdę świetnym czołgiem. Co prawda właśnie na tym y, dziale bez golda nie ma y, zbyt takiej dobrej penetracji. No jednak to jest jedna z niewielu wad, którym ten czołg posiada. Zresztą na goldzie posiada naprawdę bardzo przyjemną penetrację. Tutaj właśnie jest moment, o którym mówiłem, czyli można spokojnie y, przysnajpić. Ten czołg się świetnie nadaje, tak jak już mówiłem, i do takiej walki, gdzie możemy podjechać do jakiegoś Mausa, a nawet nie tylko Mausa, możemy podjechać spokojnie do jakiejś E pięć, do I S A siedem i przy umiejętnej, umiejętnym zagraniu albo nie stracimy w ogóle H P, albo stracimy go bardzo mało. E setki, w ogóle niemieckie czołgi są bardzo fajne takie do walki z y, niemieckimi czołgami. No tutaj taki strzał bardziej typu może się uda, może się nie uda, raczej bez takiego przycelowania. Tu kolejny, raczej taki na wyczucie. Type sześćdziesiąt cztery sobie tutaj radośnie szarżuje. osiem do dziewięciu, czyli już trochę wyprowadzona sytuacja. dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt jeden damage'u. I yy, teraz na chwilę się mapa pojawi, bo chcę zobaczyć. Tak. Ostatni pocisk goldowy. Czyli zostały jeszcze dwa heki, dwadzieścia sześć yy, pocisków. No tutaj lepiej strzelać właśnie było z golda, bo i tak bitwa yy, zmierzała ku przegranej, więc nie, nie było tutaj miejsca, żeby się dingać od takich dziwnych czołgów. Nie wiem, od boku I S A ósmego, tutaj nie było I S A ósmego w tej bitwie, no ale zawsze się zdarzą jakieś yy, dziwne dingi. Tutaj jest właśnie R H M, można w niego przycelować. Nie ma właśnie czasu, żeby się przeładować z goldowej amunicji. Trzeba szybko pomóc E siedemdziesiąt pięć i co to było właśnie? Strzał krytyczny, naprawdę dużo, yy, nie miał szczęścia w ogóle Darkus. No zdarzają się naprawdę takie strzały niestety w World of Tanks, że poleci pocisk sobie, powędruje gdzieś w inną stronę i strzały krytyczne są bardzo dużo z tych ostatnio strzałów krytycznych jest. To jest szansa dobić te dwadzieścia dziewięć. Właśnie E siedemdziesiąt pięć zginął przez to, że no ten pocisk poleciał jakoś koślawo. To nie jest w ogóle wina Darkusa, bo było przycelowanie, było strzał w R H M-a w środek tak jakby, a pocisk sobie poleciał w prawo. Ale już jest dziesięć do jedenastu. Już je, nie ma żadnej dziewiątki w teamie przeciwnym, czyli już jest ładna sytuacja, naprawdę.
trzy tysiące dwieście obrażeń. Jak powiem tak, to jest zadowalające obrażenia, to są, to nie są jakieś epickie y, obrażenia, które są naprawdę bardzo y, trudne do zrobienia, bo T pięćdziesiąt cztery, tak jak już mówiłem, można naprawdę mocne wyniki wyciągnąć. I to, co ja mówiłem dwa tysiące, to ja mówiłem o średnich obrażeniach, bo nim można zrobić spokojnie i po pięć tysięcy, i po tam cztery tysiące. Także to nie jest trudne zrobienie, tylko trzeba mieć w co strzelać. Ale w tej bitwie raczej bardziej epickie właśnie to, że było jeden do dziewięciu, jest obecnie dziesięć do jedenastu, czyli to jest dowód na to, żeby się nigdy nie poddawać. Bo mógł Darkus pojechać sobie, mógł powiedzieć już, stwierdzić, że nie będzie ch-, chciał tracić czasu, pojechać gdzieś, zginąć i zacząć następną bitwę. Ja w ogóle uważam, że w bitwach, które są już skazane na y, przegraną, ale nie, w takich bitwach, gdzie już naprawdę nie da się wyciągnąć, to chociaż żeby zrobić damage, chociaż żeby jak najwięcej y, ten strzelać. No ale często jest tak, że no nie doceniamy albo swoich umiejętności, albo drużyny y, sojuszniczej i skazujemy bitwę, która nie zawsze jest y, porażką właśnie na, na to, że na pewno ją przegramy. Tutaj y, próba objechania Jagdtigera. Ja bym chyba spróbował strzelić jednak w kółko, to by mu utrudniło trochę ucieczkę. Ja widzę, że ten y, pancer Kamp siódmego tieru tam właśnie kampi. Ale jakby strzelił Darkus w gąskę tam Jagdtigerowi, to by trochę dłużej mu zajęło pogoń za nim. Ale i tak y, w tym momencie tutaj już nie ma opcji właśnie. Mało H P mu zostało, pomógł bardzo mocno tutaj. Pomogła chyba Arta, pomógł ten na pewno Tedek. cztery kile właściwie ma, więc trochę w tej bitwie także zadziałał. To jest kolejny dowód na to, że mimo że bitwa dziewiątych tierów była, siódmych tierów tutaj zbyt wiele nie było. A jednak tym siódmym tierem cztery kile ma. No może damage'u nie ma zbyt wiele, nie wiem, bo może ma cztery kile, więc dobijał. Mimo wszystko no cztery kile ma, to jest naprawdę bardzo ważne. W momencie, kiedy jest jeden do dziewięciu, no to każdy frag na wagę złota tak naprawdę. Każda lufa wyeliminowana jest, wyeliminowana jest bardzo ważna, ponieważ no jest większa szansa na zwycięstwo. Mm. Tutaj został gdzieś jak Pantera sobie kampie, tutaj trochę ma... O, jest właśnie jak Pantera. Największym problemem jest tutaj artyleria. Żaden inny czołg, tylko artyleria. O, tutaj niefortunny strzał. Ding. Bo to są T D ki, je można spokojnie objechać, naprawdę T pięćdziesiąt cztery nie ma żadnych problemów z objeżdżaniem T D ków. Ale jak arta strzeli, to będzie naprawdę kiepsko. Nie wiem. Właśnie moim zdaniem Darkus miał czas, żeby wystrzelić drugi pocisk. Tutaj oczywiście y, pancerz, który jest naprawdę świetnie skontowany i posi-, posiada go tam sto milimetrów chyba.
Mm, zaraz sto dwadzieścia dokładniej, e, milimetrów, e, na kadłubie i dwieście milimetrów na wieży, czyli wieża z tak małymi włazami spokojnie pozwala na to, żeby odbijać, e, pociski. I tutaj artyleria to jest formalność. Siódmy kill będzie za chwilę prawdopodobnie, chyba że arta sojusznicza ściągnie, ale wydaje mi się, że chyba dadzą ten jeden kill, a jednak nie. Zresztą ma, i tak ma Top Guna, więc sześć czy siedem to nie ma żadnego medalu za siedem killi, więc to bez różnicy. Kiedyś był, ale go wycofali. Niestety mnie jeszcze wtedy nie było w tej grze. Ja zaraz pokażę dokładniejsze wyniki. No i tutaj jeszcze widzimy, że nasz bohater zrobił dwa tysiące expa, yy, na premce, siedemdziesiąt jeden tysięcy czterysta czterdzieści pięć kredytów, medale, czyli Steel Wall i Top Gun, po polsku to jest Stalowa Ściana oraz, yy, Specjalista, czyli medal za sześć killi oraz za przyjęcie tysiąca, y, punktów, y, H P potencjalnego damage'u, czyli właściwie tak, pięć tysięcy damage'u zrobionego, pięć tysięcy sto osiemdziesiąt pięć przyjętego i dwa tysiące sto pięćdziesiąt, y, podświetlonego, czyli naprawdę czynny udział w bitwie. Tutaj Darkus się nie obijał, zrobił tysiąc czterysta expa bazowego, bez premki. Naprawdę bardzo ładny, y, damage. Jak już mówiłem, T pięćdziesiąt cztery, jeśli gra się z głową, jeśli jest w co strzelać, można naprawdę ładny damage wykręcić. pięć tysięcy przyjętego, czyli to jest także taki dosyć ładny wynik, bo, yy, mimo wszystko no T pięćdziesiąt cztery raczej do odbijania nie służy. dwa tysiące sto pięćdziesiąt po spottingu, czyli damage, który jest zadowalający dla spotera. Yy, no. No i to była bitwa T pięćdziesiąt cztery w wyko-, w wykonaniu Darkusa. Ja bardzo dziękuję wam za uwagę. Jeśli się podoba, to mo-, to oczywiście możecie dać łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z epickimi bitwami, z bardzo ładnymi bitwami, y, takimi jak ta, bądź jeszcze lepszymi, to możecie zasubskrybować mój kanał. Zachęcam was do tego bardzo. No i wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.